Kochana redakcjo telewizji, zapraszamy Was, przyjedźcie do naszych wsi kujawskich. Według wierzeń naszych i legend ludowych ta nasza miejscowość była biblijnym rajem, gdzie rozpoczynało się ludzkie życie. Bo jak tu nie wierzyć, jeśli mamy takie miejscowości jak Służ Ewo, Straż Ewo, Posłuż Ewo, Siądź Ewo. Inne rzekomo autentyczne opowieści przetrwały do dziś. Jedna z nich to historia wielkiej miłości córki starosty raciąskiego, imć pana Sokołowskiego Zosi. To ona ponad wszystko miłowała swego Janka, kowalowego syna. I przerwano jednak tę wielką miłość. Za to straszliwe przestępstwo została urzędowo zaklęta. Jeszcze dziś w majowe noce wybiega z niedostępnych gór w pobliżu ruin zamku z rozwianym głosem i białej koszuli i słychać podobno straszliwy krzyk. Janku, Janku! Nikt nie chce iść na to spotkanie. Zawiadamiamy, że jutro o godzinie piętnastej w Raciążku w Domu Kultury odbędzie się zebranie mieszkańców. Zapraszamy.
Trumna to jest symbol naszego Raciążka.
Do tej pory y, Urząd Miasta i Gminy z Nieszawy na terenie naszego Raciążka nic nam absolutnie nie zrobił. Jak my byliśmy od, po wyzwoleniu jako gmina Raciążek, tak zostało, proszę bardzo, ośrodek pobudowany, Dom Kultury został pobudowany, szkoła została pobudowana, baza została pobudowana, teraz domy budowali, dom nauczyciela został pobudowany i jeszcze wiele innych i została droga zrobiona jedna, Aleja siedemsetlecia, a proszę bardzo, nic nam nie zrobili i prosimy się, błagamy o wszystko, nic nam nie robią.
My tu nie chcemy przedstawiać swoich wysiłków, jakie robiliśmy, ale chcemy tylko troszkę statystycznie. Proszę Państwa, w sprawie gminy wysłaliśmy dwieście dwadzieścia telegramów. W sprawie gminy wysłaliśmy czy pewno...